Proszę spraw, aby wchodząc dziś do Rossmanna, ja, Grażyna, była rozsądną kobietą, abym wydała pieniądze, które mam przeznaczone do Rossmanna, a nie pokitrane po portfelu przypadkiem. Proszę spraw, aby wszystkie promocje, które otaczają mnie z prawej i z lewej strony, nie kusiły mnie. Żeby kasjerka, która siedzi przy kasie i uśmiecha się do mnie bardzo serdecznie, nie polecała mi żadnego żelu pod prysznic DAF. Aby wszystkie promocje 2 plus 2 plus 2 równa się masz przerąbane, też nie kusiły mnie od samego wejścia. Twoja Grażyna. Rossmannie, proszę cię, nie kuś. Facety, czy wy sobie zdajecie sprawę, jak my kobiety mamy przegwizdane? No bo mamy. W życiu kobiety istnieją dni, w których nawet jak się pomaluję, to czuję się fatalnie. Oczywiście kobiety z pięknością naturalną, z żadnymi tam niedoskonałościami, no ja podziwiam i w ogóle zazdroszczę, ale no kobieta ma naprawdę, naprawdę, naprawdę przegwizdane. Więc tak, maluję sobie te rzęsiory, prawda, żeby były zalotne i tak dalej i nagle sobie je! Wyjecie, wiecie jak to trudno potem zmazać? Jak to potem trudno i to ślina, nigdy na ślinę dziewczyny, nie, nie. Tutaj przyjedziesz, no i potem musisz znowu poprawiać korektorem, przepraszam, i albo podkładem swoim, prawda? Żeby dobrać podkład, bo za ciemny to jak solara, za jasny, no to jakbyś zaraz miała paść. No to są czynniki takie, które są naprawdę ciężkie, wymagające naprawdę dużo czasu. Kolor pomadki dobrać, aby nie był za wulgarny. A potem mówisz, kobieto, zdejmij tę tapetę, kobieto, za mocno się malujesz. A jak przychodzi co do czego i widzisz ją bez make-upu, to kurwa spierdalasz. Uciekasz, gdzie pieprz rośnie. Bo chciałeś naturalną, no to będziesz miał naturalną, mój drogi. Filmik ewidentnie pod babki, dla babek, pod babki. Grażyna chciała zaszaleć, taki kurwa make-up sobie odwaliła i nagle tutaj czuję, coś mi tutaj to oko tak łzawi, prawda? A to co? Cyk! Całe szaleństwo poszło po prostu w pieruny. Człowiek się poświęca, chce być ładny. Tak, oczywiście kobiety, które się nie malują, też są piękne, bo zaraz będą takie komentarze, że naturalność jest wspaniała, no tak, ale nieraz babeczka chce się odwalić, a to proszę. Płacz i zgrzytanie zębów. I rozmazane eyelinery, moje drogie. Grażyna tak maluje się do Rossmanna, maluje, maluje się i tak myśli o życiu, o tym wszystkim, o tych moich ukochanych fanach, a tu nagle na telefon takie piu!
Jakieś powiadomienie. Patrzę, jaki przelew. Czy starego coś boli? Czy się pomylił? Czy może chce mnie przekupić? Że tu takie przelewy mi robi, a tu patrzę, nie. Zwrot podatku przyszedł do Grażynki. Także uważajcie, Rossmanny, jak ino Grażyna ruszy na ten shopping. Szczęście się Grażynki, prawda? No takie niespodzianki to my lubimy. Witam Was, moje kochane babeczki. Słuchajcie, znacie ten stan, kiedy jest wolny dzień, idziecie do robo i chcecie zrobić wszystko szybko, dużo rzeczy, no, ale żeby wstać, to co trzeba zrobić, prawda? Trzeba tak, umyć się, pamiętajcie, umyć się, bo tam jakiś śmierdzioszek zawsze może zostać. Pomalować te nasze piękne mordki, no bo jak z taką mordą do Lidla, czy nie daj Boże do Rossmanna, oj nie, nie, a nie daj Boże spotkasz jakiegoś znajomego i powie, to ty, Grażyna? Na pewno ty? Nie. Także pomalować ładnie mordki, prawda, wykąpać się. Co tu jeszcze? Zjeść śniadanie, wypić kawę, bo potem idziemy jak takie zombie przez te regały. No to nie jest proste. Chłopy to umyją mordę raz, dwa, trzy i już, gotowi. A my co? To przegwizdane mamy po prostu, dziewczyny, przegwizdane. Ale ja znam takie baby, które nie muszą za dużo robić. Także ja pozdrawiam takie baby, które jeszcze wstaną i se wyglądają tak, jak 500 milionów dolarów, prawda? Pozdrowienia, Helenki.